Niech telewizja publiczna zdechnie, czyli w tym obecnym kształcie Kazimierz Kutz, jak rozumiem jego wypowiedź, odmawia jej miana bycia telewizją publiczną i uważa, że nie da się jej ani naprawić, ani zrestrukturyzować. Druga opinia z kolei Donalda Tuska, abonament po moim trupie, czyli obywatele nie będą płacili na rzecz mediów publicznych <clears throat> i jednocześnie brak jakiejkolwiek przyjętej innej formy finansowania. Ta sytuacja trwa co najmniej od dwóch lat. Premier w zasadzie namawia do niepłacenia abonamentu, nie rozwiązując w inny sposób tej sytuacji. I trzecia opinia, powiedzmy symbolizowana czy reprezentowana przez Agnieszkę Holland, ale też pewnie Jacek Żakowski, czy Magda Środa, czy kilka innych osób by się pod tym podpisało, tak zwani twórcy domagają się telewizji bez reklam. Czyli przynajmniej jednego kanału, który by był finansowany z, z budżetu, czy finansowany z jakiegoś budżetu misji i nie miał, nie zarabiał na siebie reklamami.
Wiemy, że media publiczne są w nieustającym kryzysie i właściwie do tego już żeśmy się przyzwyczaili. Polacy nie chcą, ponad trzy czwarte Polaków nie chce płacić abonamentu i liczba ludzi, którzy efektywnie płacą, czy gospodarstw domowych, jak to się mówi, które nie, nie płacą abonamentu, stale i systematycznie rośnie. Do władz mediów publicznych należy moim zdaniem dołączyć przedstawicieli tak zwanego trzeciego sektora, a w przypadku spółek o zasięgu regionalnym przedstawicieli rządu zastąpić przedstawicielami samorządu.
<clears throat> Skąd się mają wziąć te dodatkowe pieniądze dla jedynki, dwójki, radia pierwszego i trzeciego, kiedy uczynimy je w pełni komercyjnymi? Dwie trzecie dzisiaj przychodów z reklam dla wszystkich mediów komercyjnych to są przychody z przerywanych programów. Z tych stu procent wpływów z reklam, dwie trzecie, siedemdziesiąt kilka procent to są wpływy z przerywanych programów, których dzisiaj telewizja publiczna, Polskie Radio nie mogą mieć, nie mogą o to zabiegać. I w tym momencie to są te pieniądze, które wpływają. Oczywiście one nie wpłyną w proporcjonalnie do posiadanych udziałów w, w rynku widzów, ale w jakimś procencie, kilkunastu procent wpłyną. Plus te dotacje, które są i zmiany finansowania mediów regionalnych i <clears throat> tych specjalistycznych telewizji dają pieniądze przewyższające dzisiaj potrzeby telewizji publicznej. I to tak dosyć konserwatywnie to licząc, a jednocześnie dostajemy nowe, potężne narzędzie w związku z tą rewolucją cyfrową od sierpnia przyszłego roku, pełny zasięg dla tych nowych kanałów, które można ukształtować w całości misyjnie. T V P Kultura, T V P Info i nowy program dla dzieci mogą być całkowicie misyjnie sformułowane. Budżety, które tam są potrzebne na poziomie dwustu czy trzystu milionów złotych, bez żadnego problemu generuje ten system finansowy.